Dzień dobry, witajcie, cześć, fizjoterapeuta Konrad w nagraniu o tym, jak odróżnić objawy podwyższonego kortyzolu od przemęczenia. W dzisiejszym szybkim tempie życia coraz więcej osób doświadcza przewlekłego zmęczenia. Jednak nie zawsze jest ono wynikiem zwykłego przepracowania czy braku snu. Czasami może wskazywać na podwyższony poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu. Czym jest kortyzol? Kortyzol to hormon produkowany przez nadnercza, który odgrywa kluczową rolę w reakcji organizmu na stres. Pomaga regulować metabolizm, ciśnienie krwi, poziom cukru oraz wpływa na działanie układu odpornościowego. Nadmiar kortyzolu, szczególnie przewlekły, prowadzi do poważnych problemów zdrowotnych. Objawy przemęczenia to senność i brak energii, trudności z koncentracją, spadek motywacji, bóle mięśni i głowy, poprawa samopoczucia następuje po odpoczynku. Objawy podwyższonego kortyzolu natomiast to częste wybudzanie się w nocy i problemy ze snem, przyrost masy ciała, szczególnie w okolicy brzucha, podwyższone ciśnienie krwi, uczucie ciągłego niepokoju i rozdrażnienia, osłabienie odporności, częste infekcje, brak poprawy mimo odpoczynku i urlopu. Jak odróżnić te dwa stany? Kluczowym sygnałem, który może wskazywać na problem z kortyzolem, jest brak poprawy po odpoczynku. Jeśli mimo wolnego weekendu, urlopu czy zmiany trybu życia nadal czujesz się wyczerpany lub wyczerpana, warto wykonać badania hormonów. Dodatkowym znakiem alarmowym są zaburzenia snu i nagły przyrost tkanki tłuszczowej w okolicach brzucha. Co robić w przypadku podejrzenia podwyższonego kortyzolu? Skonsultuj się z lekarzem i wykonaj badania krwi oraz moczu. Wprowadź techniki relaksacyjne typu medytacja, joga, ćwiczenia oddechowe. Zwróć uwagę na dietę, ogranicz cukry proste, alkohol i kofeinę. Zadbaj o regularny ruch i aktywność fizyczną, najlepiej umiarkowany. Spacery, pływanie, rower. Podsumowując, przemęczenie zwykle ustępuje po odpoczynku i zmianie nawyków. Natomiast utrzymujące się objawy, takie jak problemy ze snem, nadmierna drażliwość czy wzrost masy ciała mimo starań, mogą wskazywać na podwyższony kortyzol. Świadomość różnic pozwala szybciej zareagować i zadbać o zdrowie, zanim pojawią się poważniejsze konsekwencje. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.